szesnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku w katastrofie lotniczej w Gdyni zginął generał dywizji Gustaw Orlicz-Dreszer. Wraz z nim śmierć ponieśli podpułkownik Stefan Lot i kapitan pilot Aleksander Łagiewski. Tragedia wydarzyła się, gdy samolot R W D dziewięć, którym lecieli, spadł do Bałtyku w rejonie Babich Dołów. Generał Orlicz-Dreszer był postacią o wyjątkowo bogatym i odważnym życiorysie. Już na początku swojej służby wojskowej zdezerterował z armii rosyjskiej, aby dołączyć do oddziału Beliny Prażmowskiego. Był organizatorem i pierwszym dowódcą pierwszego pułku szwoleżerów Józefa Piłsudskiego, elitarnej jednostki polskiej kawalerii. Tuż przed tragiczną śmiercią dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku objął niezwykle ważną funkcję inspektora obrony powietrznej państwa. Jego nagła śmierć, zaledwie tydzień po objęciu tego stanowiska, była ogromną stratą dla polskiego wojska i obronności kraju. Pamięć o generale pozostaje jako świadectwo jego niezachwianej i wiernej służby dla ojczyzny.